Normalnie odcinek planowałem zrobić na balkonie, ale pogoda się skiepściła. Zaczęło padać, a no to z elektroniką nie pójdę na balkon, bo może trochę napadać mimo wszystko, więc siedzę tu, znowu tu, a wy ze mną, tak jakby. Spoko. Siema, z tej strony znowu ja, witam was na moim kanale w odcinku z nowej serii PopCast. Jaki cringe, Boże. Jest to seria, w której mów- wymieniam rzeczy takie jak na przykład cytat, muzyka, film, jakąś historię z życia wziętą albo ciekawostkę, czy coś w tym guście. Jeżeli macie jakieś propozycje do tego odcinka, może byście coś chcieli zmienić, coś wam pasuje albo nie pasuje w odcinku, macie jakieś pytania albo, no tak jak mówię, propozycje, to jestem bardzo otwarty na te propozycje, śmiało piszcie w komentarzach. No jeżeli film Ci się podoba, chcesz, żeby więcej było więcej e, filmów z tej serii albo ogólnie więcej filmów, to zasubskrybuj koniecznie mój kanał, a zostaw łapkę, no i chyba tyle. Myślę, że możemy zaczynać odcinek. Na tapetę wleci cytat. Nigdy nie odpowia... Nigdy nie odpowiadaj, gdy jesteś zły. Nigdy nie obiecuj czegoś, gdy jesteś szczęśliwy. Nigdy nie podejmuj decyzji, gdy jesteś smutny. Will Smith. Chciałbym, żeby to był mój cytat, bo bardzo mi się podoba. Bo tak jak chyba każdy cytat jest świetny, bo właściwie chyba nie ma złego cytatu. Tak mi się wydaje.
Chyba że był to cytat Hitlera.
Nie warto odpowiadać komuś, gdy jest się wściekłym, złym, nie w humorze, bo możemy palnąć coś głupiego albo pogorszyć tylko sytuację. Sam staram się tego nie robić i właściwie wydaje mi się, że chyba tego nie robię już, bo kiedyś oj, bardzo potrafiłem się kłócić i mówić e, właśnie rzeczy, kiedy byłem wściekły i zazwyczaj pogarszałem tylko sytuację. Nie warto też podejmować decyzji, kiedy jesteśmy smutni, no bo cóż, jak jesteśmy smutni, no to patrzymy pesymistycznie i myślimy głównie o złych rzeczach, a nie jeżeli o dobrych. Dlatego no, nie warto podejmować decyzji, które, zwłaszcza tych, które mogą zaważyć na naszej przyszłości albo na naszym dalszym losie. Um, piosenka, która bardzo mi się pozytywnie kojarzy, ale też um, nie do końca pozytywnie, nie tak w stu procentach bym powiedział. E, a jest to utwór Bruno Marsa, jednego z moich ulubionych piosenkarzy, o tytule Just the Way You Are.
Just the way you
Może najpierw dlaczego ta piosenka kojarzy mi się pozytywnie? Ponieważ e, kojarzy mi się z moją dziewczyną, byłą dziewczyną. Ja mam dziewczynę, jestem samotny. Także drogi panie, nie bądźcie śmiało. Przypomina mi właśnie o mojej byłej dziewczynie, którą pozdrawiam, chociaż pewnie mnie nie ogląda, więc w sumie i tak pozdrawiam. Um, mam dużo z tą piosenką pozytywnych wspomnień, miłych wspomnień. A mianowicie jak spędzaliśmy głównie razem czas, zwłaszcza w wakacje. Pamiętam, że jedliśmy dużo wspólnych, czy to obiadów, czy kolacji u niej zazwyczaj. Um, no, wspólne właśnie takie posiadówki u niej. Przesiadywaliśmy po kilka godzin, a potem żeśmy szli zazwyczaj na miasto, czy, czy gdzieś pochodzić. Wspólne zabawy też dobrze pamiętam właśnie, kojarzą mi się z tą piosenką bardzo. Zacząłem mówić o moich wspomnieniach, a, takich prywatnych, niż o piosence, o której miałem cokolwiek powiedzieć. A także tak jak mówię, bardzo, bardzo miło mi się słucha tej piosenki, ponieważ mam dużo miłych wspomnień z nią, związanych właśnie. Um, właśnie e, podobają mi się właśnie bardzo słowa w tej piosence, gdzie... Jezu, chciałem powiedzieć podmiot liryczny, prawie jak na polskim. Gdzie Bruno mm, zwraca się do dziewczyny właśnie w bardzo pięknych takich słowach i całkiem myślę, chyba potrafił powiedzieć mniej więcej tego typu słowa, co on na przykład. A w piosence jest
Her laugh, her laugh, she hates, but I think it's so sexy.
Bruno uważa jej śmiech za bardzo seksowny, kiedy ona uważa, że jest yy, no, zły. <laughs> I to mi się podoba, że po prostu, co też sam staram się robić, Bruno wyłapuje takie cechy w tej piosence, wyłapuje cechy u tej dziewczyny, które jej się nie podobają, a jemu się no, podobają, bo albo mu się naprawdę podobają, albo po prostu chce jakby pocieszyć tak jakby tą dziewczynę, mówiąc, że tak naprawdę jej śmiech nie jest zły, tylko jest piękny i seksowny. Melodia też jest, y, bardzo wpada w ucho um, i też mi się bardzo podoba, ale głównie tutaj y, zwróciłem uwagę na tekst, ponieważ bardzo mi się podobają słowa w tej piosence, bo po prostu łatwo trafiają do słuchaczy i mógłbym przełożyć na swój język łatwo i może nawet zastosować w codziennym życiu, co nawet polecam w sprawdzony sposób. <laughs> Poniekąd. Także dużo wspomnień też mam z filmem, o którym zaraz powiem. Bodyguard zawodowiec. Nie ten bodyguard, nie ten. Znaczy to też jest dobry film, to też jest świetny film z Whitney Houston, ale to nie o tym filmie mówię. Z tymi dwoma panami. Samuel L. Jackson, Ryan Reynolds, Deadpool i Nick Fury. Film mi się podoba z naprawdę masy powodów.
Na pewno z gry aktorskiej obu panów, z świetnego duetu aktorskiego, moim zdaniem Ryan Reynolds z Samuelem L. Jacksonem odegrali świetną robotę. Musicie sami koniecznie zobaczyć ten film, naprawdę polecam.
Might want to call the bomb squad. Make it the fire department.
Is that my car?
I'm afraid so. Have a seat. It's been a long day.
Jest to, bo może nie powiedziałem o tym filmie za dużo, jest to komedia, ale też film akcji. Jest naprawdę całkiem zgrabnie połączone właśnie te elementy komediowe z elementami akcji.
I've extracted my client.
I może wydać się wam dziwne, że a, komedia akcji, pewnie jakieś tandetne kino. Nie, to, to nie jest tandetne kino, wręcz przeciwnie. To jest e, bardzo, bardzo dobrze wszystko zrobione. Właśnie te sceny akcji nie są tandetne, tak jak mogłoby się to wydawać, tylko są właśnie bardzo dobrze zrobione i świetnie połączone z elementami komediowymi. Naprawdę. Tutaj właśnie ukłony mega do Samuela Jacksona i Ryana Reynoldsa, bo naprawdę odegrali świetne sceny. W ogóle ich duet jest moim zdaniem po prostu kozacki. Czekam na więcej filmów z ich duetem. Naprawdę warto obejrzeć ten film albo dla samych aktorów, albo dla... cóż, jeżeli ktoś z was lubi film komediowy połączony z, kom- z filmem akcji, to jest to film dla was. I naprawdę gorąco polecam film, bo można mega się ubawić na tym filmie. Eee, są naprawdę świetne, kozackie sceny komediowe i zarówno świetne sceny akcji. Film jest mniej więcej o tym, gdzie Samuel L. Jackson gra płatnego właśnie, znaczy płatnego, gra y, najemnika, który siedzi w więzieniu i ma zeznawać w sądzie przeciwko z, y, jakiemuś zbrodniarzowi, dykta, dyktatorowi e, na Białorusi,
One of the world's most brutal dictators.
With a key witness to testify.
którego gra Gary Oldman, tak w ogóle. I Ryan Reynolds gra tutaj, gra ochroniarza, który jest w ogóle taki super, hiper, jakiś tam ma status triple A, który jest podobno taki najlepszy w Stanach, że wiecie, taki najlepszy ochroniarz. I dostaje właśnie propozycję, żeby zadaniem Michaela Bryce'a, którego gra właśnie Ryan Reynolds, jest przetra- przetransportowanie Kincaida przez praktycznie pół świata, a właściwie świata Amerykanie rozumiem chyba Europy. Przez, czyli przez pół Europy do sądu, żeby zeznawał przeciwko właśnie temu dyktatorowi, yy, przeciwko Gary'emu Oldmanowi, dokładnie. Po drodze też jeszcze gonią za, ni- za słynnym duetem, o którym już mówiłem, e, szajka płatnych y, zabójców, Białorusinów, a Kincaid jest bardzo chętny, żeby uciec razem z terrorystami.
What the?
Także film jest naprawdę ciekawy, bardzo zabawny, świetne sceny yy, akcji. Yy, dlatego polecam ten film albo dla samych aktorów, albo dla tych scen. Yy, I cóż, chyba tyle mogę o tym filmie powiedzieć. Na koniec zostawiłem chyba temat, który mogę się trochę bardziej rozgadać. Mam propozycję od jednego z widzów, a jaka jest moja geneza a, przyjaźni z Lukim, z Łukaszem, którego mieliście okazję poznać i zobaczyć w filmie z, z vloga z jego urodzin. Żeby to zrobić, musimy się cofnąć w czasie. A mianowicie do roku dwa tysiące szesnastego albo piętnastego, jakoś tak, nie wiem. E, na początku, w pierwszej gimnazjum, e, kumplowałem się, można by to chyba tak nazwać, z taką jedną ekipą e, z naszej klasy. Na początku spędzaliśmy całkiem spoko czas, e, ale potem, pod koniec właśnie pierwszej klasy, jakoś nie pamiętam do końca czemu, e, przestałem się z nimi spotykać i kumplować. No i właśnie pod koniec, e, na przełomie tej pierwszej a drugiej klasy gimnazjum, e, postanowiłem, że w sumie no, Luki wydaje się całkiem spoko. Zaczęliśmy trochę gadać ze sobą i na początku zaczęło się od zwykłej gadaniny takiej typu, no nie wiem, jak wiecie, jak kogoś poznajecie, no to zazwyczaj gadacie o pierdołach zazwyczaj. No i tak zaczęliśmy sobie gadać i pewnego razu kiedyś sobie powiedzieliśmy, ej, dawaj siedź ze mną na lekcji, no to spoko, spoko. I jeszcze do dzisiaj pamiętam, chociaż to było jakieś cztery pięć lat temu, więc to nie są takie odległe czasy w sumie. Ale dalej pamiętam, że siedzieliśmy pod ścianą w pierwszej ławce. Nikt nie lubi chyba siedzieć w pierwszej ławce, to jest masakra. I wtedy też była masakra, bo pamiętam, że nauczyciele dosyć często nam zwracali uwagę, że gadamy, a potem czasem się sypały uwagi. Powspominam te czasy, było bardzo fajnie. No i potem któregoś razu tam po szkole to był chyba, może to była końcówka roku szkolnego, albo jakiś taki a, luźniejszy czas. I Luki chyba do mnie powiedział, ej, to chodź w sumie, dawaj do mnie, jak masz czas. I pojechaliśmy. Na początku to ja nawet nie wiedziałem, gdzie ja w sumie jadę, <laughs> bo na początku ktoś mi powiedział, gdzie jedziemy, gdzie, gdzie on mieszka. I jak ruszyliśmy, to jakoś się zapytałem, ty, a w sumie to, to gdzie, gdzie ty mieszkasz, bo, bo, bo ja nie wiem. A na Podjuchach, a ja sobie myślę, a Podjuchy, a gdzie to jest? Bo <laughs> teraz trochę bardziej, ale wcześniej nie byłem tak oblatany w, tutaj w dzielnicach Szczecina. Pamiętam, że fajnie wspominam jego dom ogólnie, bo raz, że trochę mu zazdrościłem na początku tego, że ma taki fajny dom, bo raz miał dwa piętra, z czego na dole mieszkała i dalej chyba mieszka jego babcia, a on u góry. Mi się mega podobało, że jego babcia na dole, on u góry i praktycznie sobie tylko schodzi na obiad, potem idzie do siebie, wraca do góry pograć i no dla mnie miło wspominam dlatego, bo jego rodzice byli i są bardzo mili, bardzo są gościnni, bardzo ciepło te czasy wspominam.
A więc mniej więcej tak się poznaliśmy. Potem to jakoś trwało, no długo trwało, trwa dalej właściwie. I tak to się właściwie wszystko zaczęło, w wielkim skrócie. Jednocześnie tym akcentem kończę odcinek podcastu. Jeżeli macie jakieś propozycje, um, pytania odnośnie tej serii albo ogólnie jakiekolwiek pytania do mnie, to śmiało piszcie w komentarzach. Jeżeli filmik się Wam oczywiście spodobał, to zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał. A tutaj macie mojego Instagrama, także koniecznie też wpadajcie na Instagrama. Trzymajcie się jakoś na tej kwarantannie. Do następnego filmu. Siema.